Celma specjalista! Widać, że trochę zdefektowana. PRAC 125, PRAG 125C. Ale to jest taki model praktycznie jak większość. Celma bardzo dobrze znana na polskim rynku, ceniony sprzęt. Ta swoje przeżyła już parę ładnych lat. No, co prawda w warunkach garażowych, warsztatowych, ale głównie cięła, trochę szlifowała. No i niestety się zepsuła. I zepsuła się w taki sposób dziwny, jak dla mnie, bo większość z nich pada po prostu po linii elektrycznej. A ta, że tak uruchomię, a ta elektrycznie działa. Problem jest w tym, że ten napęd nie jest przenoszony na... Boże, to się jakoś nazywa. Zaraz sobie przypomnę. W każdym razie tu, gdzie powinna być zamontowana tarcza. Ja już wiem, co jest przyczyną, ale pozwolę Wam odkryć zaraz tę tajemnicę ze mną. Wieść gminna niesie, nie moje doświadczenie niesie, że tu zepsuta jest przekładnia. Wszystko wskazuje na to, że w jakiś sposób uszkodzeniu uległy zębatki. Ale żeby się do niej dobrać, to musimy najpierw zdemontować tą część. To jest luźno przykręcone. Tutaj odkręcić tą osłonę. No i potem odkręcić tutaj te cztery śrubki, które pokażę Wam za chwilę. Śrubki już są odsłonięte. Teraz właśnie te cztery śrubki trzeba zdemontować. Raz, dwa, trzy, cztery i zobaczyć, co jest pod nimi. Śrubki odkręcone. Mimo tego, że ta głowica była niedawno zdejmowana celem diagnostyki, no to jednak znów był problem, żeby ją ruszyć. Udało się już ją ruszyć. Są śrubki odkręcone, no to teraz ją odkręcimy. I co tutaj naszym oczom się ukazuje? Bardzo dużo starego smaru, który ma też w swojej strukturze coś, co bezpośrednio chyba wpłynęło na jakość usterki, bo jest taki, ten smar jest bardzo twardy, ale też ma pewne jakieś drobinki w sobie, pewnie pozostałości po szlifowaniu. Natomiast interesuje nas najbardziej ta głowica.
I może tego nie widać tak do końca okiem kamery, ale jest bardzo mocno, może uda się w ten sposób, zeszlifowana. Także zostają tylko te ząbki tu, a tu jest to praktycznie zeszlifowane. No czyli w pierwotnych przypuszczeniach się nie pomyliłem, w dalszej diagnostyce też się nie pomyliłem. Teraz trzeba wymyślić, jak to zdemontować i jak to zdjąć, bo już przyszła nowa ta część. Użyjemy do tego prawdopodobnie imadła, tak żeby się dobrze zaprzeć. Natomiast jeszcze nie mam pojęcia, którędy się to robi. Delikatnie podczyściłem, aczkolwiek nie jakoś bardzo ze smaru i widzę, że jest tu pierścień zegara. Prawdopodobnie ten pierścień zegara to wszystko na jakimś wieloklinie trzyma. Zaraz spróbuję to zamontować na stałe i użyć jakiś kombinerek i ten pierścień zegara zdemontować. Udało się dobrać odpowiednie szczypczyki. Poszło dość łatwo i dość szybko. Już ten pierścień zszedł. Pierścień odkładamy na bok. Natomiast skupiamy się na tym. I co dalej? Jak to... O, rusza się. Widać, że ten wieloklin nie trzyma chyba jakoś bardzo mocno. Ale obawiam się, że będę potrzebował... A, tu jest najpierw podkładka, którą sobie zdemontowałem i odłożyłem na bok. No, odklej się. Ręce smażę, z rękawiczki smażę. Chyba już nic więcej nie ma. No i to teraz czas najwyższy, żeby ta zębatka poszła. No i chyba będzie trzeba użyć po pierwsze dwóch rąk i to spróbować zdusić. Oto jest i nowa zębatka. Jeszcze nie ma podkładek, ale już tak zamówiłem przy okazji nowe podkładki, więc tam sobie zaraz zamontuję. No natomiast było trochę problemów i trochę przygód, bo niestety uciekł klin. Ten klin jest ruchomy na tym wałku. Gdzieś zniknął, nie wiem gdzie on jest, gdzieś pewnie na podłodze. Natomiast niestety w tym burdelu nie umiem go znaleźć. Natomiast wpadłem jeszcze na to, już wyprzedziłem fakty zamawiając wcześniej, że w związku z tym, że niestety nie do końca jestem pewien, nie do końca odpowiadam za to, jak wygląda ta zębatka, no to mam też nową i tą nową tu zamontuję, no ale muszę najpierw to zdemontować. A żeby to zdemontować, no to muszę na pewno te cztery śruby odkręcić, żeby tą głowicę zdjąć. Jest tutaj pod spodem nowy smar, no i ten smar oczywiście w całej tej komorze się też nowy pojawi, stary trzeba będzie wyczyścić, no ale to za chwilkę.
To już poskładane. To już poskładane. Już jest w gotowości. Tu są śrubki, trochę burdel, jeszcze większy niż zwykle, dlatego że rozkręciłem kątówkę. Natomiast <laughs> wyszedł mi silnik z łożyskiem i tak dalej. Nie to chciałem, bo chciałem usunąć to. Jezus, nie to pokazuję. To chciałem usunąć, a wyszło mi wszystko. No muszę teraz to wyczyścić, wybić i zaraz do tego wracamy. No i zębatka wymieniona. Smar w dużej mierze usunięty, jeszcze trzeba go usunąć. No tam trochę starałem się więcej usunąć, no ale się niestety nie udało. Teraz trzeba to wszystko poskładać do kupy i sprawdzić, czy to działa. A to za chwilkę. Najpierw trzeba tą budowę plastikową tu przymocować. Niestety rozładował mi się telefon na to składanie. Natomiast wygląda sprawa tak, że udało się poskładać w kolejności odwrotnej niż Wam pokazywałem. Ważne jest, żeby szczotki delikatnie odgiąć, bo one tam niestety wchodzą na silnik, no i przeszkadzają, można je połamać. Trzeba to dość ostrożnie zrobić w tej części, ale wszystko się da, a działająca kątówka wygląda tak. Trzeba włączyć.